Tu jak odstaje. Tu nie chcę wejść.
Nie wchodzi jak flaszka o 4 rano.
Tymi? Do drewna? Damy radę? Idą normalnie. Lepiej niż tymi do metalu. Kurde, trochę krzywo.
Dobrze.
Będzie git. No prawie siedzi.
Pięknie, widać, że fachura.
Wejdą?
No jak nie?
Nie masz czarnicy? Ale urwałem.
Ale gały, ha ha ha.
Mogę ją tak wkleić? I później tu dać kolejną? Tak zostawię. Źle to będzie. To nic.
Lepiej robi niż kieras z D.
Jak to robimy?
Poprzek daj. XD, bo tamtą źle zrobiłeś.
<laughs> Ja tak dam, to tak też będzie lipa.
Lel.
A bo tu dam, to będzie się tylko na jednym trzymać.
Od sufitu kłac, resztę się z resztę.